Aha, jakbym miał siedem, to bym wygrał milion. Cześć, dzisiaj w programie będą zdrapki bez konkursu. No ale nic nie poradzimy, niedługo, niedługo pewnie będzie konkurs.
Na pewno szykujemy fajny konkurs właśnie zdrapkowy.
Tak. Tak, tutaj macie zdrapki, niedługo będzie film.
Myślę, że za tydzień, za tydzień powinni i będą, i będą fajne nagrody.
Tak, no tak, tak, pojawi się jakiś film.
Będą fajne nagrody, tak, ze zdrapkami.
Tutaj mam dwie giga, wow. Eee, jeden słonik.
I, słoni, i słonika.
<laughs> Słonik to fajny, dlatego że prawie zawsze w nim wygrywam.
Coś tu tak, coś tu zawsze się udaje w tym słoniku. Albo złotówka, albo dwa złote. Ostatnio ile wygraliśmy na słoniku?
Jeden złoty i dwa złote.
Dwa złote, ale że były dwa słoniki, to była zdublowana wygrana. Nie wiedzieliśmy wtedy, że to się dubluje. E, więc cztery złote. A na giga mieliśmy ile?
E, tak naprawdę na wcześniejszym wygraliśmy sto cztery.
sto cztery. Razem z, z lotkiem, tak.
I kupiliśmy więcej.
Bo tu mieliśmy, tu mieliśmy stówę, tu mieliśmy cztery, tu była dziewiętnastka wygrała.
Tak, dziewiętnaście.
E, ale żeśmy się zgapili, nie zauważyli, także...
No tak.
Ale to nie pierwszy raz u nas, że my nie zauważymy wygranej, także kontrolujcie nas, żebyśmy nie przegrali kasy.
Tak. Tak, tak.
Dobra, startujemy.
Dobra, to najpierw słonik, dlatego że kocham słoniki.
Dobrze, proszę. Dobrze, proszę bardzo.
Sły wygrana.
Tak, mamy wygraną. Pytanie teraz tylko ile?
Złotówka.
Złotóweczka, proszę bardzo. Piąteczka, złotóweczka. Dobra, dziękuję.
Giga matko, mnie boli już ręka od tego nawet słonika.
No to stary, jak cię już boli ręka, to najpierw wygrywające liczby. Super liczba na koniec.
Tak. Nie mamy.
Dobra, dalej.
Największa kwota, tylko no.
No, milion.
pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt osiem, szukamy.
czterdzieści trzy. No, czterdzieści pięć.
szesnaście i czterdzieści siedem. Jeszcze bonus.
Poczekaj, poczekaj. Weź teraz super liczbę. Puszczamy super liczbę, bo bonus to jest zupełnie co innego, to jest obrazek. Ja, znaczy jak tam nie będzie obrazka, to... No i sprawdź, czy osiemnastki przypadkiem gdzieś nie mamy.
osiemnaście. Nie.
Niestety nie. No więc bonus.
Bonus.
I w bonusie, jeżeli jest cyfra, to chyba coś wygraliśmy. Ale jest obrazek, tak?
Kości.
Kosz? Kości. Mhm, kości. Dobra, zdrap do końca jeszcze kości. Także pierwsza, pierwsza giga nieszczęśliwa.
Na razie.
Na razie tak.
No.
Znowu od wygranych do wygrywających liczb. Tutaj do końca dodrap, bo tu nie wiadomo co tu jest. No, czterdzieści osiem jest.
Dobra.
Dobra, i drapiemy dalej.
Pierwsze.
No, sprawdźmy teraz. Mamy pierwszy rząd, jest pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia siedem, zero trzy, piętnaście, pięćdziesiąt dwa. Co tu jest? Do końca to zdrap, żeby było ładnie.
dwadzieścia dziewięć.
Pierwszy rząd niestety pudło. Lecimy dalej. No i sprawdzamy. Czy mamy dziewiętnaście?
Nie.
Nie. osiemnaście, trzynaście, trzydzieści dziewięć i trzydzieści pięć.
Nie. Nie. Nie.
Nadal nasz kolejny rząd drapujemy.
Nie. Nie. Pierwszy nie. Drugie też nie. dwadzieścia cztery też nie. jedenaście też nie.
I pięćdziesiąt osiem czy trzydzieści osiem?
trzydzieści osiem.
Też nie. Dobrze, lecimy dalej.
Aha, jakbym miał siedem, to bym wygrał milion. Bym był, wtedy sobie kupił Ferrari. <laughs>
Ferrari. O właśnie, bardzo dobrze, że dodrapałeś. Dobra, i ostatni nasz rząd.
O, o matko.
Dobra, sprawdźmy. trzydzieści trzy nie mamy, jest trzydzieści cztery. czterdzieści siedem nie mamy, jest czterdzieści osiem. pięć nie mamy, i mamy sześć, pięćdziesiąt sześć. No tam akurat nie ma nic z pięćdziesiątką, czterdzieści cztery i czterdzieści osiem. Dobrze. Teraz musimy zdrapać jeszcze, bo tutaj oczywiście są, tutaj już nic nie ma, tutaj są tylko kwoty do tych liczb.
Super liczba. Napisane.
Tak, a zdrapmy super liczbę. Może super liczbę trafimy.
Może nas uratuje.
pięćdziesiąt osiem, uwaga, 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 to mamy niestety pięćdziesiąt, to mamy trzydzieści osiem, mamy pięćdziesiąt dziewięć. No ale niestety nie mamy pięćdziesiąt osiem. Więc co nam zostaje? Bonus. Ostatnia nasza szansa, słuchajcie.
Statek!
Statek. No to zatonęliśmy dzisiaj ostro. Ale słuchajcie, żeby nie było, jest wygrana, tak? Mała, ale jest.
Jeden złoty, ale jest.
Ale jest.
I poczekajcie, jeszcze muszę sprawdzić, ile tutaj można było wygrać.
Tak. Tam jest najwyższa wygrana w, w słoniku czterdzieści tysięcy. Słuchajcie, giga jeszcze u nas będą. Już w następnym odcinku za jakiś tydzień. Również będzie giga zdrapka. Będzie też słonik i może będzie coś nowego.
Zobaczcie, da radę nawet zdobyć
I na pewno będzie co?
konkurs.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo.
Tak. I jeszcze obserwujcie nasz kanał i wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.
Lajkujcie.